Bardzo obwiniamy naszych rodziców. W ogóle są teraz takie czasy, że mówimy, że nie umiem czegoś, bo mnie mama nie nauczyła. Nie boję się czegoś, bo mój ojciec był taki. Jakby kochamy obwiniać innych, nie? A ja dzisiaj chcę mówić, że ja kocham się uczyć. Że jestem wdzięczna rodzicom za to, co mi dali, za to, że dali mi start, za to wszystko, czego mnie nauczyli. Nie chcę się skupiać na tym, czego mnie nie nauczyli. Chcę skupiać się na tym, co mi dali i nie chcę skupiać się na tym, czego mi nie dali. Jestem taka może trochę znużona słuchaniem ludzi, którzy właśnie mówią, że no w moim domu tak nie było, to ja nie umiem. A ja myślę sobie, masz 40 lat, z 20 lat już nie mieszkasz w domu i się nic nie nauczyłeś? Nie? Nie chcę tak myśleć. Chcę pielęgnować w sobie myśl, że lubię się uczyć. Lubię podejmować nowe wyzwania. Lubię rozkwitać. Lubię rosnąć. Lubię, <clears throat> jak ludzie przychodzą i mówią, wow, jest zmiana. Lubię, jak ludzie przychodzą i mówią, jak to zrobiłaś, że tak dużo rzeczy się zmieniło. Lubię to. Tak? Myślę, że to jest fajniejsze niż takie ciągłe utyskiwanie na tych rodziców, nie? Ja mam skończone 50 lat i myślę sobie, tak dużo się nauczyłam od momentu, kiedy wyszłam z mojego rodzinnego domu. Jestem szczęśliwa, że tak dużo osiągnęłam, że tak dużo się nauczyłam, że stanęłam na nogi, że wszystko, co było moim brakiem, Bóg dał mi siłę do tego, że nauczyłam się, uzupełniłam i zrobiłam, że tak piękne życie wiodę, że tak dużo wspaniałych rzeczy dzieje się w moim życiu, że nie jestem sama, że ludzie lubią ze mną być, że mój dom jest kolorowy i zawieszony obrazami i dywanami, za to, że mieszkam na wichrowych wzgórzach i wiatr tutaj czasami tak gwiżdże, że masz wrażenie, że okna wyrwie. Lubię. Lubię się uczyć. Wdzięczność za dar życia to chęć uczenia się. Wdzięczność za dar życia to chęć uczenia się. Ucz się.